The people like Costa because of our Italian style. Our motto is uh, Italy's finest. So we see us ourselves as the ambassador of Italian culture and uh, cuisine, gourmet, uh, entertainment around the world. And so we try to bring a little bit Italy everywhere we go. Uh, the ship is actually fully booked because we are in the main season now, July, August. Um, as we have three thousand eight hundred beds in one thousand five hundred cabins. So with three thousand five hundred persons, the ship is really <laughs> full.
Jako Port Gdynia możemy przyjmować dzisiaj tak naprawdę największe wycieczkowce, jakie w tej chwili mogą w ogóle wpłynąć na Bałtyk. Statki, które do nas wpływają, mogą wejść praktycznie w każdych warunkach pogodowych, nie wymagają też najczęściej żadnej pomocy holowników. To powoduje, że kapitanowie, krótko rzecz biorąc, i armatorzy no bardzo nasz port lubią. Na statkach i wśród armatorów właściwie zawsze patrzy się dwojako. Po pierwsze, to jest jakość obsługi w porcie i ta w Gdyni jest wysoka. Natomiast drugim parametrem niezwykle ważnym dla statków jest to, aby była atrakcyjna oferta turystyczna dla pasażerów, którzy tak naprawdę są tym klientem, można powiedzieć, końcowym i dla portu, i dla lokalnego biznesu.
Nam zależy z punktu widzenia ustawodawcy, aby stworzyć takie warunki dla zarządów morskich portów, aby mogły rzeczywiście rozwijać się. To jest dla nas tak ważne, że cieszymy się, że zarządy dbają o to, aby również nas, ustawodawców, pilnować, aby ten proces decyzyjny był przyspieszony, ale też zawierał takie elementy, które usprawnią podejmowanie decyzji już przez same zarządy. Moja komisja będzie pracować nad właśnie nowelizacją projektu ustawy o portach i przystaniach morskich, jak również nad ustawą dotyczącą rozbudowy portów zewnętrznych. Przez możliwości rozwojowe wracamy do wspaniałej historii, gdzie Gdynia była najważniejszym i największym portem na Bałtyku.